W ogrodach Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego odbyła się czwarta edycja pikniku Poznaj Dobrą Żywność. Program stworzony został przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi Marka Sawickiego, który ma na celu promowanie artykułów rolno-spożywczych najwyższej jakości. Promocja polskiej żywności ma motywować producentów i przetwórców do podnoszenia jakości wyrobów.
Jakże nieracjonalnie wydajemy pieniądze w ramach wspólnej polityki rolnej, kiedy ci, którzy osiągają już granicę wydajności z hektara, granicę wydajności jednostkowej chociażby w produkcji mleka, gdzie poprzez tą wysoką, intensywną produkcję uzyskują także duże przychody z rynku, równolegle otrzymują wyższy poziom dopłat. A ci, u których potencjał produkcyjny jest wykorzystywany w trzydziestu do czterdziestu procentach, nie są w stanie z własnych środków tego potencjału ożywić, wykorzystać, jeszcze raz podkreślam, szanując środowisko naturalne. Więc ja też zachęcam media, wiem, że są także dziennikarze z zagranicy, do tego, abyśmy się wspólnie włączyli w sposób taki obywatelski w dyskusję nad racjonalizacją korzystania z budżetu w ramach wspólnej polityki rolnej.
Program Poznaj Dobrą Żywność ma promować wśród społeczeństwa bardziej racjonalne kupowanie produktów spożywczych. Jednak nie każdego stać na to, aby wydawać więcej pieniędzy na produkty lepsze jakościowo.
Kto jest gotowy, żeby wydać więcej pieniędzy, to jest gotowy. Oczywiście nie, nie możemy oczekiwać od całego społeczeństwa, że nagle nasze wydatki na żywność znacznie wzrosną. To zależy od zasobności budżetu i dlatego dla każdego staramy się zapewnić jakąś niszę. Wiadomo, produkt ekologiczny to jest produkt dla świadomego konsumenta, dla tego konsumenta zasobniejszego.
Dyrektor Szczykutowicz dodała, że produkty oznaczone znakiem Poznaj Dobrą Żywność są ogólnodostępne i nie są o wiele droższe od tych, które kupujemy na co dzień. Kolejnym plusem spożywania polskich produktów wyższej jakości jest dobra dieta i zachowanie ładnej figury, jak powiedział minister Sawicki.
Sekret polega na tym, że można jeść dużo, można jeść wszystko, tylko byleby w dobrym zestawieniu i z dobrego surowca. I gwarantuję Państwu, że dzisiaj te produkty, które są prezentowane właśnie na tym pikniku, jedzone w rozsądny, dobrze zestawiony sposób, z pewnością nie powodują otyłości.